Witam Was serdecznie. Tak jak obiecałam, dzisiaj będzie super prosty przepis na mega pysznego łososia wędzonego na zimno. Zaczynajmy. Będzie nam potrzebny oczywiście super płat z łososia, już jest wytrybowany, sól i cukier. Mówiłam, że będzie prosto. Ja już sobie przygotowałam taki a la ruszt ociekowy i na łosoś, hop, na ruszt. I teraz wystarczy łososia obsypać solą. Robimy to grubo, ponieważ to, co wchłonie nam łosoś, będzie wchłonięte, a resztę po prostu spłuczemy. W takiej formie łososia zostawiamy na około trzy godziny. Trzy godziny minęły bardzo szybko. Jak widzimy, większość soli już została wchłonięta, a resztę opłukujemy zimną wodą. Łosoś już opłukany z reszty soli. Teraz delikatnie go jeszcze ręcznikiem papierowym przytrzemy. I następnie cukier. Cukier już delikatnie, nie tak grubo, bo on praktycznie nam się cały wchłonie. Dlaczego cukier? Oczywiście dla smaku, ale również zarówno w niskich i wysokich temperaturach stabilizuje nam on kwasy tłuszczowe zawarte w rybie, dlatego ma ona więcej wartości odżywczych. A jak wiemy, łosoś zawiera kwasy omega trzy i sześć, które wpływają na dobrą pracę naszego mózgu, regulują cholesterol, więc trzeba o nie dbać. Dodam tylko, że nie musicie używać takiego cukru, czyli sacharozy zwykłej, ale na przykład użyć syropu klonowego. No ale ja dzisiaj używam cukru, bo miało być prosto. Minęło kolejne pół godziny. Jak widzimy, cały cukier praktycznie nam wchłonął się w łososia. Końcóweczkę możemy po prostu strzepać i też będzie dobrze. Łosoś zaczął delikatnie również nam obsychać dzięki stracie wody podczas zasalania, ale to jeszcze jest za mało, aby poddać go prawidłowemu procesowi wędzenia. Ja mam taki swój sposób szybki na obsuszenie łososia. Po prostu wrzucę go pod zimny wentylator i po dwóch godzinkach będziemy mogli już wędzić. Jak widzicie, łosoś pięknie nam wysechł, jest suchy w dotyku. Możemy lecieć do wędzenia. To chodźcie, lecimy. No dobrze, to teraz łososia do wędzarni.
A ja mam taki bajerek w wędzarnię z aplikacją i nie będę się musiała już martwić o to, że temperatura mi skoczy w wędzarni, jak pójdę spać. Ustawiam na cztery godzinki. Temperatura dwadzieścia pięć stopni, dymogenerator chodzi i okej. Możemy iść. Ale bosko się zrobił. Ale super wygląda. Zrzucamy go. Taki wielki, że się na desce nam nie mieści. A ja się cała popłakałam od wędzarni. Kroimy? Ej, bo ludzie idą już. Kroimy. O, jak w masełko. Kto chętny? O, tu idzie więcej chętnych, dobra? Oceniajcie.
Pyszota.
Jak?
Pycha.
Mega. Idealnie słony, nutka słodyczy. To wszystko się komponuje rewelacyjnie.